Zastanawiałeś się kiedyś, czy A I jest świadoma i jakie są konsekwencje dla ludzkości? Otóż ciężko powiedzieć, co to w ogóle jest świadomość, więc ciężko też powiedzieć, czy A I jest świadome. Natomiast możemy tutaj się zastanowić nad dwoma aspektami, które bardzo często są niestety miksowane. To jest inteligencja i świadomość. Otóż, co to jest inteligencja? To potrafimy dość dobrze zdefiniować. Otóż inteligencja jest to zdolność do znajdowania wzorców i uczenia się tych wzorców oraz wykorzystywania tej wiedzy do tego, aby wykonać jakieś a, tam zadania, tak? No i tutaj e, algorytmy są dość inteligentne. Modele, które tworzymy, są dość inteligentne. To znaczy mm, są w stanie wyłapać pewne wzorce i później zaaplikować wiedzę zdobytą podczas uczenia do jakichś tam zadań. Prostym przykładem może być algorytm kompresji. Co to w ogóle jest? Bierzemy sobie jakieś pliki, pakujemy do zipa czy jakiegoś innego tam skompresowanego mm, pliku. No i generalnie na czym to polega? Znajdujemy jakieś wzorce, jak tutaj można skompresować pewne rzeczy, jak można uprościć te wszystkie łańcuchy zer i jedynek tak, aby zajmowały mniej miejsca. Inteligentne zadanie? No. Natomiast co możemy powiedzieć o świadomości? No i tutaj świadomość, tak jak wspominałem, jest trochę bardziej skomplikowanym tematem. Natomiast e, można to spróbować włożyć w jakieś ramy, takie najlepsze, jakie w tym momencie możemy mm, użyć. Czyli świadomość jest wtedy, kiedy na przykład możemy odbywać autorefleksję na temat tego, co się wydarzyło, na temat tego, co przeżyliśmy i analizować swój stan wewnętrzny. Nie ma żadnych przesłanek, żeby stwierdzić, że A I jest świadoma. Co więcej, niektórzy mówią, że no generalnie to jest takie odczuwanie właśnie stanu wewnętrznego, przeżywanie jakichś uczuć. No tutaj też nie mamy żadnych informacji, że A I odczuwa jakiekolwiek uczucia. Kolejnym przykładem może być test lustra. To znaczy, czy jesteśmy w stanie rozpoznać samego siebie w lustrze. Osoba świadoma jest w stanie zobaczyć własne odbicie i rozpoznać je w lustrze, rozpoznać, że tak, to ja jestem tam. No w przypadku A I, jak to mamy generalnie zrobić? No, ta definicja troszkę tutaj nie pasuje. Natomiast, no, biorąc pod uwagę takie ramy, nie możemy powiedzieć, że A I jest świadome. Jak w ogóle powstaje świadomość? Tego też nie wiemy. Generalnie nie wiadomo, czy mm, taka złożoność obliczeniowa, duża złożoność obliczeniowa może w konsekwencji prowadzić do zaistnienia świadomości. Niestety nie jesteśmy na takim etapie rozwoju, aby, jako ludzkość, abyśmy mogli w stanie to zdefiniować. Czy zatem A I jest świadome, czy będzie świadome? No to są bardzo trudne pytania, właściwie bardziej natury filozoficznej niż technicznej w tym momencie.
na które no nie ma w tym momencie odpowiedzi. Czy jest świadoma? Tutaj e, przychylałbym się do odpowiedzi, że obecnie nie jest świadoma. Natomiast czy będzie w przyszłości? No to tutaj nie potrafię określić. Jest pewna szansa, że w przyszłości będzie. Natomiast ponieważ nie potrafimy zdefiniować, co to dokładnie jest świadomość, no nie możemy powiedzieć, czy warunki będą lub nie będą spełnione. Tego typu rozkminy będą się pojawiały coraz częściej w debacie publicznej, także warto zastanowić się nad tym tematem. Jakie są w ogóle konsekwencje świadomości, która może zaistnieć w A I? No tutaj jest bardzo szerokie spektrum. No, wyobraźcie sobie, że jeżeli A I staje się świadome, to właściwie jest to jakiś odrębny gatunek, który może podejmować własne decyzje. Jeszcze na dodatek, jeżeli faktycznie teoria z replikacją modeli sprawdziłaby się, może się okazać, że mamy gatunek, który potrafi się sam replikować, potrafi jeszcze mieć zdanie odmienne do naszego. No i generalnie wtedy zmierzamy w stronę taką, że no to nie my kontrolujemy sztuczną inteligencję, ale musimy się jakoś z nią dogadać. A jeszcze w scenariuszu bardziej apokaliptycznym, no generalnie to my musimy się dostosować do tego, co A I może nam zaoferować. Także konsekwencje świadomości A I są bardzo duże. Natomiast tak jak wspominałem, no są to raczej w tym momencie rozważania natury filozoficznej, a nie technicznej, ponieważ no, najpierw to musimy zdefiniować, co to jest ta świadomość, żebyśmy mogli powiedzieć, czy jesteśmy w tym punkcie, czy kiedyś w przyszłości będziemy mieć taką sytuację. Także trzymajcie się i do następnego.